LEX Kancelaria Prawna. Oferta, z której najczęściej korzystają kancelarie prawne. Kiedy prowadzisz kancelarię prawną, każda minuta ma znaczenie, a pewność prawna to nie luksus, to podstawa. Potrzebujesz szybko znaleźć przepis albo orzeczenie? Prawo się zmienia, dlatego potrzebujesz stałego, sprawdzonego partnera. Z LEX Kancelaria Prawna masz dostęp do aktualnych aktów prawnych i orzeczeń z wyraźnym oznaczeniem zmian i oceną ich aktualności. Wszystko zawsze pod ręką. Nie jesteś pewien interpretacji? Skorzystaj z komentarzy, monografii i szkoleń przygotowanych przez najlepszych ekspertów. Dzięki temu masz pewność, że podejmujesz właściwe decyzje. Wiemy, jak pracujesz i z jakimi wyzwaniami mierzysz się na co dzień. W Lexie znajdziesz odpowiedzi na swoje pytania. Prowadzisz sprawę? Potrzebujesz szybko przygotować dokumenty i znaleźć właściwe orzeczenia? Skorzystaj z gotowych wzorów i procedur, które usprawnią Twoją pracę. A gdy potrzebujesz sięgnąć głębiej, LEX Kompas Orzeczniczy, oparty na technologii AI, pomoże Ci szybciej dotrzeć do wyroków dopasowanych do kontekstu Twojej sprawy. Chcesz iść krok dalej? Rozwijaj specjalizację i świadcz usługi na najwyższym poziomie, z narzędziami, które wspierają Twój rozwój i jakość obsługi klienta. Możesz wzbogacić LEX Kancelaria Prawna o specjalistyczne moduły dopasowane do profilu Twojej kancelarii, na przykład LEX Prawo Europejskie, LEX Ochrona Danych Osobowych, LEX Kadry, LEX Finanse. Zaufanie buduje się przez lata. Dlatego LEX to wybór ponad 400 tysięcy użytkowników, w tym wszystkich prokuratur i niemal wszystkich sądów w Polsce. Postaw na pewność prawną. Przetestuj LEX Kancelaria Prawna i dołącz do liderów rynku prawniczego. Przekonaj się, jak wiele możesz zyskać.